Powstanie tysiąc osiemset trzydziestego roku upadło. Całe pokolenie Polaków zasiedliło Syberię. Nie poprzestaliśmy jednak na drodze małych powstań poprzez krakowskie i wielkopolskie dobijać się do niepodległości. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku wybucha powstanie styczniowe.
W tysiąc dziewięćset czternastym roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Państwa, które kiedyś dokonały rozbiorów Polski, teraz zaczęły walczyć przeciwko sobie. W sercach Polaków na nowo odżyła nadzieja na niepodległość.
Wówczas żyli naprawdę tacy chłopcy malowani, którzy przelali krew, walcząc o wolność ojczyzny w narodowych powstaniach, ginąc na frontach całego świata. Opłakiwały ich samotne matki, zrozpaczone żony i osierocone dzieci. Ginęli jednak nie na darmo.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa już pon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój, miłość racz dać, by ten naród boleśnie gnębiony odtąd wiernie przy tobie mógł trwać. O Matko ma, Tyś królową polskiego narodu, Tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. O Matko ma, Tyś królową polskiego narodu, Tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Nowy ból przeszył serca Polaków, pasterz kapłan przelał swą krew, abyś ty mógł żyć w wolnej ojczyźnie, bez cierpienia, bólu i krat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Polacy, uważając, że trzeba wykorzystać nadarzającą się okazję, walczyli u boku wszystkich wojujących stron. Kiedy wojna dobiegała końca, wypędzając okupanta, sami wywalczyliśmy sobie niepodległość. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, pojawiliśmy się na mapie.
Wolność przyszła po latach, zdobyta z poświęceniem, mogiłami znaczona, okupiona cierpieniem. Jesteśmy dzisiaj wolni od tamtego cierpienia, od tamtych prześladowań, wzgardy i poniżenia.
Było tak, pochyl głowę, nie miej żadnej nadziei, twoją ziemię ktoś obcy między swoich rozdzielił. Było tak, każdy rozkaz masz posłusznie wykonać, pochyl głowę w milczeniu, ktoś cię zdołał pokonać.
Nie ma takiej niewoli, która jest dobrodziejstwem. Nie ma takiej niewoli, która byłaby szczęściem. Wolność przyszła po latach, naznaczona cierpieniem, okupiona kwiata, krzyżami, walką i poświęceniem.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nadchodzi upragniony czas. Kończy się pierwsza wojna światowa i przychodzi radosny dzień jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Znów króluje wolność i niepodległość. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli i męczeństwa ponownie Polska pojawia się na mapie Europy. Od nas, współczesnych, zależy, czy zostanie tu na zawsze.
Tak oto Polacy otrzymali szansę odbudowania własnego, niepodległego państwa. Naszych rodaków z ówczesnej epoki cechował ogromny patriotyzm, pielęgnowany w domach rodzinnych, literaturze i sztuce, a także pieśniach i obyczajach.
Nie noszą nam pasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Któż piękniej niż poeta zdoła wyrazić pragnienia i marzenia narodu, a także ich radość?
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak drewno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstką czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Ojczyzna wolna, znowu wolna, tak serce bije, huczą skronie, a orzeł biały w słońcu kwiatów przyleciał, by go ująć w dłonie. Zawsze był z nami ptak wspaniały, choć czasem ktoś odszedł daleko. Bronił tej ziemi, bo ją kochał, sercem pokoleń już od wieków. Dziś w całej Polsce brzmi mazurek, dzisiaj radości kanonada. Witamy wszyscy niepodległość i jedenastego listopada.
Propozycja świętowania jedenastego listopada jako rocznicy wyzwolenia Polski spod jarzma zaborców pojawiła się po raz pierwszy już w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Datę tę czcili Polacy przez cały okres drugiej Rzeczypospolitej, ale jako oficjalne święto państwowe uznano jedenastego listopada dopiero mocą ustawy z dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Głosiła ona, że
Dzień jedenastego listopada jako rocznica odzyskania przez naród polski niepodległego bytu państwowego i jako dzień po wsze czasy związany z imieniem Józefa Piłsudskiego, zwycięskiego wodza narodu w walkach o wolność ojczyzny, jest uroczystym świętem niepodległości.
Świętowanie jedenastego listopada w okresie drugiej wojny światowej i w czasach komunistycznych było zakazane. Przywrócono je dopiero w wolnej ojczyźnie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Na domach flagi biało-czerwone. Dziś całe miasto jest odmienione. Dziś całe miasto piękne się stało i chciałbyś, żeby już takie zostało. Niechby ulice, skwery i place nie wyglądały nigdy inaczej. I niechby szkoła każdego rana w biało-czerwone barwy ubrana na progu dzieci swoje witała, flagami co dzień je pozdrawiała. Przypominała, jak wiele znaczy ten symbol, polski znak rozpoznawczy.
Mówimy ojczyzna, wolność, niepodległość, odwaga, braterstwo, poświęcenie, hołd. Cóż dziś znaczą te słowa? Niełatwą sztuką jest je zrozumieć i nadać im właściwego znaczenia.
Dziś nie musimy przelewać krwi za ojczyznę. Żyjemy bowiem w wolnym, demokratycznym kraju. Jednak nie jesteśmy zwolnieni z obowiązków wobec niego. Dzisiaj jeszcze długa i trudna droga przed nami, by uczyć się wolności i ją doceniać. Nie ma przecież spokoju w Europie i na świecie. Nasi ukraińscy sąsiedzi i przyjaciele muszą walczyć, jak my wiele lat temu. Okażmy im wsparcie i solidarność.
My, młodzi, będziemy czerpać z dokonań naszych przodków, z doświadczenia rodziców, pradziadów. Chcemy wszyscy, aby słowa i czyny wspomniane w dzisiejszej akademii nauczyły nas pracować dla kraju i jego mieszkańców. Chcemy dać przykład, jak być użytecznym i potrzebnym. Miejmy w sobie tyle odwagi, byś móc siać prawdę, mądrość i sprawiedliwość, by walczyć o niepodległość, gdy przyjdzie taka potrzeba.
Dziękujemy za uwagę.